Dzień dobry Państwu, Zbigniew Filar. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj starosta tarnowski, pan Roman Łucarz.
Witam serdecznie.
Panie starosto, ostatnio delegacja samorządu powiatu tarnowskiego uczestniczyła w nadaniu honorowym obywatelom Nieświeża pani Stanisławie Wiatr-Partyka.
No, pani Stanisława Wiatr-Partyka jest oczywiście, urodziła się w Nieświeżu, dlatego dla niej Nieśwież jest bardzo bliskim miastem, blisko jest z nim związana. Zresztą podkreślała to w swoim tomiku wierszy, że to jest dla niej najpiękniejsze miasto na świecie dla niej. Dlatego też za swoją działalność została uhonorowana przez Nieśwież honorowym obywatelstwem. No my oczywiście korzystając z tej okazji, bo też przecież jest to zasłużona tarnowianka, jeżeli chodzi zwłaszcza o różne inicjatywy związane z Golgotą Wschodu. Tutaj myśmy również, tutaj ja w swoim imieniu, ale również powiatu, no daliśmy największe odznaczenie, jakie można było dać, czyli grosz ziemski tarnowski pani Stanisławie i powiem szczerze, że była bardzo, bardzo wzruszona. Myślę, że takich ludzi trzeba wspierać, którzy właśnie propagują tą dobrą historię, tą dobrą, dobrą tradycję, którzy przyczyniają się do poznawania historii Polski, ale również tych Polaków, którzy byli na zesłaniu na, na Syberii. I pani Stanisława się do tego wydatnie przyczyniła.
A jak odebraliście wizytę w Białorusi?
Bardzo pozytywnie. Białoruś, to, to, mimo tego, co się tu w Polsce mówi, jest państwem bardzo przyjaznym. Ludzie bardzo przyjazni, grzeczni, uczynni. Zresztą to mogłem się przekonać na własne oczy. Białoruś jest państwem bardzo czystym, zdyscyplinowanym. Oczywiście ustrój nie jest demokratyczny, ale powiem szczerze, że na ulicy tego nie widać. Nie widać portretu Łukaszenki, więc ja byłem raczej pozytywnie zbudowany tym, co zobaczyłem.
Czy Polacy, którzy tam mieszkają, już mogą tak spokojniej odetchnąć i mówić o polskości?
Znaczy się tutaj jest duża zasługa pana świętej pamięci, pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego, który nadał tutaj prawa, nadał kartę Polaka. I ta karta Polaka, to co podkreślano zresztą wszędzie na Białorusi, bardzo ułatwia wszystkim Polakom, zwłaszcza przekraczanie granicy polsko-białoruskiej. Dlatego też mogą o wiele łatwiej przyjeżdżać do Polski, tutaj uczyć się, kształcić, zwiedzać Polskę, odwiedzać swoje rodziny i to jest, myślę, że to jest sprawa bardzo dla nich bardzo ważna. Zresztą to podkreślano na każdym, w każdym miejscu, na każdym kroku, gdzieśmy byli, w każdym, w każdym mieście, to ta karta Polaka dla nich to jest sprawa bardzo, bardzo ważna i priorytetowa.
Jak dzisiaj wspomina pani Stanisława te lata wojny i zesłania na Sybir?
No, to, to były lata bardzo bolesne, bo wtedy, kiedy ją na Sybir wywożono razem z matką, to wtedy w tym czasie między innymi jej, jej ojciec skazano na karę śmierci, więc wydaje mi się, że to jest dla niej bardzo bolesne. Wspomina to z dużym takim no, rozrzewnieniem, zawsze widzę łzy w oczach jej, jeżeli to tego, no i bardzo spokojnie, ale z wielką pokorą jednocześnie.
Czy tęskni za Tarnowem?
Tak, bardzo tęskni, Tarnów bardzo miło wspomina i tutaj jest bardzo blisko z nami zresztą związana. Tak jak powiedziałem, jest inicjatorką wielu przedsięwzięć, zwłaszcza jeżeli chodzi o Golgotę Wschodu.
Mhm.
Ostatnio też delegacja Landu Turyngii była w powiecie tarnowskim. To głównie rozmowy o scalaniu gruntów. No jest to taki trochę temat drażniący pewno naszych mieszkańców.
Yy, tak, no jest to temat bardzo trudny, bo tutaj wiele zagrożeń jest, zwłaszcza w powiecie tarnowskim, jeżeli chodzi o scalanie gruntów, to scalanie gruntów się zawsze tak się utarło oczywiście potocznie, że to jest tylko łączenie działek. Nie, dzisiaj scalanie gruntów to jest oczywiście, łączenie działek to jest przede wszystkim, ale to jest rozbudowa dróg, czyli transport wewnętrzny na tych, między tymi poszczególnymi działkami, to jest ochrona środowiska, to są gospodarka wodna. Więc tych spraw jest bardzo, bardzo wiele. To jest, jest to, ale oczywiście jest to problem bardzo trudny, bo zwłaszcza w powiecie tarnowskim, kiedy to rozdrobnienie gruntów jest bardzo duże, borykamy się z dużymi problemami, jeżeli chodzi o scalanie gruntów. Zresztą przykładem tego jest właśnie tutaj miejscowość Łukowa, gdzie duże problemy mamy ze scalaniem, problemy zwłaszcza ludzkie. Ale znowu takim przykładem pozytywnym jest tutaj gmina Żabno, gdzie w Wilkowicach, również gmina Żabno, gdzie w Wilkowicach doszło do scalania gruntów w ciągu dwóch lat. I tutaj jestem troszkę spokojny o scalanie gruntów w miejscowości Nieciecza Czyżów, bo pan burmistrz Kusior bardzo pozytywnie się w to angażuje i widzi również, że to jest również nie tylko problem powiatu, ale przede wszystkim problem tak samo jego, jego gminy i tutaj jego zaangażowanie jest bardzo, bardzo duże.
Co scalenie gruntów przyniesie samemu mieszkańcowi?
Wszystkim to jest to, że nie będzie musiał jeździć do kilkudziesięciu nieraz działek, bo w gminie Nieciecza, miejscowości Nieciecza są gospodarze, którzy mają dwieście hektarów użytków rolnych, na tyle gospodarują i mają to w trzystu sześćdziesięciu działkach. Więc to jest olbrzymie rozdrobnienie, czyli czas dojazdu, więcej oczywiście, jeżeli chodzi o paliwo, trzeba dużo więcej środki wydawać i tutaj to wszystko podkreślają. No i dobry transport, dobry dojazd, czyli do, do każdej działki praktycznie wtedy będzie dojazd, bo te działki będą dużymi połaciami, no i dla, same korzyści tylko z tego, z tego wynikają dla mieszkańców.
Czy mieszkańcy nie zarzucają obawami, że dostaną gorsze grunty, gorszej klasy?
No to zawsze tak jest, że na, na terenie danego, na terenie danego, dzisiaj scala te grunty zawsze są grunty o różnej, o różnych klasach, dlatego też, no wiadomo, że jeżeli zostanie troszkę gorsze klasy, to dostaje więcej wtedy tych gruntów, więc to nigdy nie wychodzi z niekorzyścią dla mieszkańców, jeżeli chodzi o charakter przeliczeniowy, zawsze chodzi to samo.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi oczywiście o te grunty, to tak się może zdarzyć, dlatego te protesty są, ale tak jak powiedziałem, w Wilkowicach to odbyło się w sposób bardzo, bardzo dobry i te wszystkie protesty zostały rozpatrzone. Mieszkańcy są w tej chwili zadowoleni, widzą, że to tylko pozytywne efekty dało scalenie gruntów. Przede wszystkim jeżeli chodzi o ten aspekt taki ludzki.
Mhm. Nowe karetki w Pogotowiu Tarnowskim już w kwietniu została kupiona pierwsza. W lipcu przetarg na kolejne dwie będzie rozstrzygnięty, a w międzyczasie jeszcze Ministerstwo Zdrowia rozpisuje nowy zespół ratownictwa medycznego do Tarnowskiego Pogotowia.
Tak. Tak.
I tu jest też pytanie, czy Tarnów dołoży się finansowo do tych karetek?
No tak, może po kolei. dwudziestego drugiego lipca rzeczywiście otwieramy przetarg na dwie nowe karetki. Jedna będzie z pełnym wyposażeniem, czyli taka za około pięćset dwadzieścia tysięcy. Druga to będzie z wyposażeniem takim podstawowym, to koszt około trzysta tysięcy złotych. I rzeczywiście tutaj po mojej rozmowie z panem prezydentem, tutaj na antenie pragnę mu bardzo serdecznie podziękować. Dołożył się zakupu tych karetek, dołożył dwieście sześćdziesiąt tysięcy złotych, co jest sumą dobrą oczywiście.
No to poło- połowa, tak, jednej karetki?
To jest połowa, to jest, to jest połowa takiej dużej, tej dużej karetki, czyli z tym wyposażeniem maksymalnym. Natomiast oczywiście sprawą też jest bardzo ważną nowy zespół wyjazdowy. Otrzymamy kolejny zespół wyjazdowy, tak, tak zwane półkaretki. To będzie stacjonował w Tarnowie w godzinach od ósmej do dwudziestej. Tutaj już żeśmy bardzo dawno o to zabiegali i nasze starania, nasze tutaj pisma, petycje do pana wojewody znalazły odzwierciedlenie oczywiście w jego decyzji.
Mhm.
Tutaj przyznam nam jedną karetkę, tak jak powiedziałem, pół karetki, bo to jest w godzinach od ósmej do dwudziestej. Bo takie mamy rozeznanie, monitoring prowadzimy na bieżąco, jeżeli chodzi o godziny wyjazdu, ilość tych wyjazdów i wydaje nam się, że bardziej zasadne jest to jednak, żeby to w godzinach, w godzinach było dziennych i tak też się stanie. To oczywiście jest kontrakt od pierwszego sierpnia do końca grudnia. No zobaczymy, co będzie dalej. My miejmy nadzieję, że również po pierwszego stycznia zostanie utrzymana ta, ten, ten dodatkowy zespół wyjazdowy. To oczywiście wiąże się również z tym, że kilku ratowników medycznych znajdzie pracę, co też na dzisiejszym rynku jest to sprawa również dla nich niebagatelna.
W Szerzynach przebudowa drugiego mostu. Czy ta trasa może na Jasło będzie jakby priorytetem dla starostwa powiatowego?
Tak, to jest drugi most, jak Pan tutaj wspomniał. Rzeczywiście pierwszy most został gruntownie przebudowany i to jest przebudowa mostu. To nie jest tylko remont, ale jego przebudowa. W tej chwili tam trwają prace, plac budowy został przekazany. Na dzień dzisiejszy tam jest wykonana kładka dla pieszych i rowerzystów, którzy mogą tą kładką spokojnie przejść na drugą stronę. Natomiast objazd jest oczywiście dla samochodów. Prace tam potrwają, no tak, tak przynajmniej wynika z umowy i z, z, z rozpisanego przetargu, do końca listopada. Miejmy nadzieję, że nie ulegną, nie ulegną przedłużeniu i mieszkańcy Szerzyn i tamtych okolic będą się cieszyć nowym, przebudowanym mostem. To ja powiedziałem, to już jest drugi most w tej gminie, ale most, który po mojej osobistej wizji lokalnej stwierdziłem, że to jest most bardzo zniszczony, w bardzo złym stanie technicznym i musieliśmy to niezwłocznie go, musieliśmy go niezwłocznie go remontować. Z tym, że oczywiście tutaj otrzymaliśmy dofinansowanie od ministra transportu w kwocie pięćdziesiąt procent poniesionych kosztów, czyli w tym wypadku to jest około siedemset tysięcy, bo koszt, przetarg nam, który ogłosiliśmy oczywiście, wygrała firma za około milion czterysta tysięcy złotych.
Mhm.
Ale dodatkowo z tych pieniędzy, panie redaktorze, któreśmy otrzymali od pana ministra transportu, również wyremontujemy czy przebudujemy przepust w Brzozówce, bardzo ważny przepust, gdzie podczas ulew mieszkańcy zostali zalewani wodami opadowymi, które nie mogły przez ten przepust spokojnie, bo tam był przepust stary, taki okularowy i mieszkańcy zgłaszali nam dawno ten problem, więc również żeśmy się przychylili do tego problemu i myślimy, że ten przepust za pięćset, około pięćset pięćdziesiąt tysięcy zostanie w tym roku również wykonany.
Mhm.
I z tych pieniędzy jeszcze od pana ministra transportu przebudowujemy ostatnią praktycznie drogę powiatową żwirową, to jest w miejscowości Siedliszowice, to jest na granicy powiatu dąbrowskiego i tarnowskiego. Droga również dla nas bardzo ważna, łącząca te dwa powiaty. Tym bardziej, że ze strony powiatu dąbrowskiego będzie ta droga wyremontowana, będzie przebudowana ze środków powodziowych. My dołączymy się do tej drogi. To jest też tam kwota około trzystu siedemdziesięciu tysięcy złotych, czyli całą pulę, którąśmy otrzymali z jednoprocentowej rezerwy ministra transportu, została bardzo dobrze rozdysponowana.
Już jutro w Ryglicach święto policji. Bezpieczeństwo nasze też zależy od tych ludzi. Jakie tam będą uroczystości?
No to oczywiście ja, święto policji jak zwykle, oczywiście to przede wszystkim uroczystości związane z tym świętem, czyli takie nazwijmy to kurtuazyjne, czyli wystąpienia oficjalne, yy, złożenie pewnego raportu przez pana komendanta. No to jak samo, jak samo święto, czyli będziemy się cieszyć i będziemy to przeżywać w sposób uroczysty, ale i radosny. My jako powiat tarnowski oczywiście też dokładamy się do policji. Myślę, że w tym roku kwota pięćdziesięciu tysięcy, która była na początku przyznana, została troszkę rozbudowana. W tej chwili dołożyliśmy jeszcze pięć tysięcy do zakupu radiowozu, więc w miarę swoich oczywiście możliwości finansowych, a wiemy, że w tym roku budżet też również powiatu tarnowskiego nie jest budżetem łatwym, bo widzimy, że spadające dochody, zwłaszcza z podatku P I T, zmniejszona o ponad półtora miliona subwencja oświatowa, przyczynia się do tego, że niestety te wydatki na inne, nazwijmy to, dziedziny życia naszego tutaj i publicznego, są mniejsze, niż byśmy to oczekiwali, bo ja też bym wolał tej policji dołożyć sto tysięcy czy więcej, ale możliwości finansowe w tym roku no, ograniczyły się do pięćdziesięciu pięciu tysięcy, ale myślę, że dla policji to również jest kwota nie do pogardzenia.
Dziękuję bardzo za wizytę.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję Państwu i zapraszamy jutro na godzinę trzynastą do Ryglic.